Co to?
To mięta.
A to?
To jest tymianek.
To ładnie pachnie.
To bazylia.
To też ładnie pachnie.
To pietruszka.
A to?
Ziemniaki.
To akurat wiem.
Witajcie w moim kolejnym odcinku Laura na patencie, bo to będzie super patent na co? Na ziemniaki w sosie ziołowym z sałatką z pomidorków koktajlowych. Najpierw umyjemy ziemniaki i je ugotujemy, ale nie będziemy ich obierać, bo to będą ziemniaki w mundurkach. A wy chyba lubicie ziemniaki, no bo wszystkie dzieci lubią ziemniaki. Pewnie zazwyczaj jecie je w postaci puree, a ja wam dzisiaj pokażę patent na inne ziemniaczki. Ziemniaki gotują się przez dziesięć minut, a w tym czasie przygotujemy sałatkę z pomidorków koktajlowych. Zacznę od przekrojenia pomidorków na pół. Teraz przerzucę moje pomidorki do miski. Wezmę ząbek czosnku i go przycisnę. Trochę posolę. Teraz wezmę pistację i przetłukę je w moździerzu. Przerzucam moją pistację do sałatki i doleję trochę oliwy. No i teraz oczywiście bazylia. Wiem, że kolor zielony gryzł nas od małego, ale teraz ja przyzwyczaję was, że zielony jest super. Bierzemy bazylię. No a zioła nie lubią noża, więc porwę ją rękami. Odcedzone ziemniaki przekładam na patencie na blaszkę. Hop. Jeszcze trochę posolę. I delikatnie pędzelkiem nałożymy oliwę. A teraz wkładam do piekarnika na dwieście stopni na dziesięć minut. W tym czasie, bo ja nigdy nie marnuję czasu i to jest patent, przygotujemy sos ziołowy. Zaczniemy od dodania jogurtu. No i teraz, jak sama nazwa mówi, dodamy też zioła. Pietruszka zielona, smaczna i ładna. Bazylia, jak już mówiłam, bardzo ją lubię. To teraz oregano. Ogólnie nie lubię suszonego oregano, ale świeże jest przepyszne. No i mięta. Ona doda takiego orzeźwienia. Czujecie miętę? I teraz wszystko miksujemy.
Zioła. Co to są tak naprawdę zioła? Zioła to są po prostu przyprawy. Jakbyście sprawdzili na jakiejkolwiek mieszance przypraw, zobaczylibyście tam suszoną bazylię, miętę albo oregano. Ale świeże zioła smakują dużo intensywniej i przede wszystkim zachowują wszystkie swoje właściwości. Na przykład moja ulubiona bazylia wspomaga trawienie i przy okazji działa relaksująco. Dlatego jestem taka wyluzowana. A do tego jej zapach odstrasza komary i muszki, a z oregano robi się taki olejek, który zabija wirusy, bakterie i grzyby. Wiedzieliście? A teraz przelewam mój sos do miseczki. Ale zieloniutki. No, jeszcze taki tylko jeden ostatni dekor. Które zioło będzie najlepsze? Już wiem. Pietruszka! No to teraz czas sprawdzić moje ziemniaczki. Wow, jak to apetycznie wygląda! Taka chrupka skórka. Muszę przełożyć na talerz, bo przecież jemy też oczami.
Ładnie piekarnik ugotował.
To ja ugotowałam, nie piekarnik.
Ty tak potrafisz?
Tak!
Jo!
Teraz przełożę sałatkę. Poleję troszkę sosikiem. Nie, no skoro lubię tak bardzo to oregano, to trzeba go jeszcze trochę tu posypać. No, teraz moje danie jest gotowe. Mmm, wyśmienite. Tak jak myślałam, jest przepyszne. Zapraszam Was na kolejny odcinek Laura na patencie. Do zobaczenia! Witajcie w moim kolejnym odcinku. Nie. Oregano. Ogólnie nie lubię suszonego ara... Witajcie w kolejnym od... Czekaj jeszcze raz. Czekaj. Ogólnie nie lubię suszonego arog...